Jeśli w Twojej bazie znajdują się subskrybenci, których adresy wymagają weryfikacji, możesz przeprowadzić wysyłkę administracyjną. Aby przeprowadzić taką wysyłkę, należy najpierw odpowiednio przygotować bazę adresów. Mail z linkiem aktywacyjnym zostanie wysłany tylko na te adresy, które będą miały w systemie status zapisany brak weryfikacji. Status taki możesz nadać adresom zarówno podczas importu do systemu, jak i tym, które już są w bazie. Na przykład w Twojej bazie istnieje grupa, z którą od 2 lat nie prowadziłeś komunikacji mailowej. Chcesz odświeżyć kontakt, wcześniej jednak weryfikując adresy tych subskrybentów. Poprzez wyszukiwarkę znajdź adresy z wybranej grupy o statusie zapisany i potwierdzony i kliknij przycisk Szukaj. Następnie zaznacz opcję Wybierz wszystkie według aktualnego filtra i zmień status na Brak weryfikacji. System wykrył adresy o statusie Brak weryfikacji i w dziale Mailing Wysyłanie aktywował opcję wysyłki specjalnej. Chcesz wysłać maila z prośbą o potwierdzenie subskrypcji, więc kliknij Dalej. W pierwszym kroku wysyłki edytuj treść maila administracyjnego. Powinny znaleźć się tutaj informacje o tym, dlaczego odbiorca otrzymał maila, jak znaleźliśmy się w posiadaniu tego adresu e-mail, jakiego rodzaju informacje zamierzamy wysłać oraz prośba o kliknięcie w link w celu potwierdzenia zgody na otrzymywanie newsletterów. Następnie ustal kodowanie oraz nagłówek maila i kliknij Dalej. W drugim kroku wysyłki wybierz grupę lub grupy, do której zamierzasz wysłać mail weryfikujący. Możesz jednorazowo zaznaczyć wszystkie grupy. Wtedy system wyśle mail administracyjny do wszystkich znajdujących się w bazie adresów ze statusem zapisany brak weryfikacji.
Kliknij przycisk Dalej. Pojawi się komunikat z zapytaniem, czy na pewno chcesz rozpocząć wysyłanie e-maili. Kliknięciem OK rozpoczynasz wysyłkę. W ostatnim etapie zobaczysz postęp wysyłki z możliwością jej zatrzymania. Po zakończeniu wysyłki kliknij przycisk Koniec. Teraz status adresów, do których przeprowadzona została wysyłka, zmienił się na zapisany i niepotwierdzony.